Każdego dnia na ulicach miasta wyruszamy w poszukiwanie przygód. My, misiaki detektory, gotowi na wszystko. Las, wykopki, oto nasz bieg. Przygoda czeka, skarby nas wołają. Razem odkryjemy nowe światy. Wśród świeżego powietrza, tak radosnego, poszukiwacze przygotowani na wszystko. O! Przygodowe serca biją mocno.
Siemanko, witam Was na kanale Pani Misiowska. Ruszamy w las razem z Kasią. Co dzień przyniesie, zobaczymy. Zapraszamy Was do oglądania. Miłej zabawy.
Miłego dnia.
I jest sygnalik 34, więc raczej to jakaś blaszka, śmiecik. Śmieciuch, ale sprawdzę. I tak jak mówiłam, kawałek blaszki. Tym razem tu coś jest, słuchajcie. Coś złomowego, bo mi tak przebijało na złom. Sprawdzimy sobie. No i złomowe czy nie? Z ziemi wyjęte. Co to mogło być? Jakieś okucie od czegoś w sumie. Tak, tutaj są miejsca. Jakieś okucie, o. Czy jakaś rączka od czegoś. Tak to wygląda.
To jeszcze trzeba sprawdzić, dobrze?
Drugi fenol.
Wszystko jedynki? Czy coś tam mi się trafiło i nie nomino?
Trzy jedynki najpewniej, z czego to trzecia. Tak, trzy jedynki już widzę pod słońce. I to są trzy fenole.
Troszkę zjedzone, nie?
Cesarstwo? Nie. Adolfowe. Tak, z gapą. Trzy Adolfowe. I jeszcze okazało się. No i
Krzysiowa norma. Lony, pozdrawiam.
cztery w jednym dołeczku. Bardzo ładnie. No i mam ja jakiś sygnał, słuchajcie. Ale taki śmieszny, bo najpierw pokazywał mi niski płytko, a potem pokazywał mi wysoki. A to dlatego, że to jest rozerwana łuseczka od pepeszy. No i elegancko. Słuchajcie, bardzo ładny sygnał.
I jest jakaś wielka okrągłość. I niestety to tylko takie kółeczko jakieś ołowiane. Tak. Coś sobie z tego podkładkę zrobił ewidentnie od czegoś. Tak to wygląda. I to tyle, jeżeli chodzi o sygnały w tym dołku. Szału nie ma na razie. Słuchajcie, ktoś sobie w prowizoryczny sposób naprawił łyżkę. Tak to wygląda. O, może wam wyostrzę w ten sposób. Boże, ja to się zawsze ośmieszę. Słuchajcie, tu gdzieś i z brzegu. A ja dziurę ryję jak 102. <laughs> Dla kapsla. Ja pierdolę. Słuchajcie, przed chwilą odebrałam telefon. Dzwoni zapłakana Kasia i mówi przepraszam. A ja mówię, Boże, co się stało? A ona do mnie znowu. Idziemy. Dobra, robaczku. A czemu płaczesz? Bo wszyscy z ciebie polewę będą mieli.
Bo znowu.
Co znowu? O! Ale mega!
No nie mega.
Ale mega!
Strata tak.
Ratatata, wiesz co to jest? To jest taki sam pistolet.
Kurwa problem.
<laughs> Nie, nie płacz. To jest taki sam pistolecik, kiedyś wyłowiłyśmy na magnesie i ci go zniszczyłam niechcący. Kasiu, to jest zabawka. <laughs> Tak. No to co? No metalowa zabawka. Troszkę go obczyścimy.
I tu jeszcze.
Trafiłaś świetny śmietniczek. Będzie mega śmietniczek.
Kurwa, ja już się spłakałam, bo znowu policja.
Nie płacz. Nie płacz i nie krzycz.
Tu mam jeszcze jakąś fajną butelkę.
Dobrze, to zaraz ją uszkodzisz.
Nie uszkodzę, bo bardzo delikatnie te.
A nie, tu masz dużo rzeczy, moja droga. Tu będzie...
I to wszystko pod tym pieprzonym korzeniem.
No dobrze, nie nerwuj się. Korzeń wyrósł sobie później, no. Daj mi tą swoją łopateczkę.
Łopatkę, łopatę. Ale nie pobij, proszę, bo to coś ładnego.
Nie popiję, ale tu trzeba się... Aha.
No mówię, wszystko pod korzeniem i tam trzeba się bawić po prostu.
Ona jest pobita, Kasiu. Od razu ci mówię, szyjkę ma zbitą. Jest jakąś ładną powinię chyba. Dobra, słuchajcie. Rozkopujemy delikatnie. Ja już wiem, w którą stronę to idzie. W którą stronę to idzie. I delikatnie rozkopujemy i wyciągamy.
Warto.
Może być tak, że tu będzie same szkło i złom. Może być tak, że coś tu z Kasią trafimy. Dobra, włączę się, jak coś ciekawego wyjdzie. <clears throat> A póki co... O! A póki co wychodzi. Frankfurt. Jakby dekielek od czegoś. Zerkniesz? Albo góra od tej ładnej porcelanki. W sensie duży spód. Widzisz?
Widzę.
Nie pytajcie, co my tu ćwiczymy, ale będzie piękna cała w końcu. Nie. Prawie.
Szyjka.
Szyjka. No to główny problem tych butelek, toż te szyjki. Najsłabsze chyba. I tu już jest ta skrzynia rzekoma. Albo coś.
Aha, ostrożnie.
Oho, dobra. Opa. Kolejna.
O!
Stettiner Bergschloss Brauerei.
Kocham. Super. To ja poproszę jeszcze, jakby były jakieś kapsle. Coś. O, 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 o.
Poczekaj, poczekaj, bo to jest to, do czego właśnie się dokupujemy.
Dobrze.
Ale ja mam. Zobacz.
Oho, oho.
O Jezu. To znaczy, że
Masz, może tym sobie podważ.
w złą stronę idziemy chyba. Chociaż, dobra, jest.
Błagam, powiedz, że to nie, myślałam, że kufel na piwko.
Ale jest śliczny imbryczek.
No.
Śliczny, dobra. Sprawdzisz środek?
No pewnie.
Wydziabaj sobie tam tym. Tylko uważaj, żeby się rączka nie urwała, bo to fajny fant może być. Masz kolejną rzecz. A, pusta.
I szkło. I masa, masa szkła. I o. I tu jest to. Dwie opcje. Albo skrzynia, albo wiesz co to jest?
Nie wiem.
Taka węglarka. Tylko że wrzucona i zmiażdżona.
Muszę cię rozczarować.
Pucha. To jest pucha. Żadna skrzynia.
Co to? Szyszki nas atakują. Oho, znak, żeby tego nie kopać. No, no.
Kolejna. I buteleczki. Czy szkło. Masa szkła. Ale głęboko. Jest. Bergszlosik.
Jest! A super.
Uważaj.
Uważam. Super. Idę to sobie tam zanieść.
O, słuchajcie, mam wrażenie, że to jest dopiero początek. Reasumując, moi drodzy, taka piękna zabaweczka z dziurami, <laughs> przez którą Kasia się spłakała. Przepraszam, że widzicie w tle moje buty, ale aż usiadłam na tyłku, bo nie mam mocy po kopaniu tego śmietniczka. Taki pistolecik zabawkowy. No właściwości strzelniczych to nie ma żadnych. Ale fancik uważam fajny. Szkoda, że raczej nie da się tego uratować, sądząc po tej dziurze tutaj. Tu udało mi się jakiś napis Drej, Drej najpewniej. Fancik mega. Mi się podoba. Taki pif-paf.
Dobra, reasumując, tu jest wiaderko pełne odpadków. Wiadomo, te stare puszki do niczego nie są nam potrzebne. A już tutaj są rzeczy, które chcemy sobie zachować. Czyli piękna buteleczka z napisami. Jest tu jakaś malusieńka, słodka kłódeczka. Guziolek. Coś, co będzie trzeba zidentyfikować. Plastikowy guziczek. Kapselki. <clears throat> I jeszcze ten.
Dobrze, ostrzy, pięknie. Tu jeszcze Monia kawałek jakiegoś zdobienia wyjęła. Kluczyk zapewne od jakiegoś kredensu. Piękna zabaweczka, przez którą miałam zawał. No i te śliczne pojemniki. Elegancko.
I ponoć znowu coś wykopałam. Zaraz sprawdzimy. Tu coś dużego i śmieciowego. A nie, słuchajcie, klamerka. Taka klamereczka. Stalowa, bo stalowa. Tak mi się wydaje przynajmniej, że to jest... To nie będzie klamerka. Chociaż, że od jakiejś torby zapięcie czy coś. Tak to wygląda, jakiś taki zawiasik. Może od jakiejś skrzyneczki. Jak zwykle od skrzyneczki, bo u mnie wszystko jest od skrzyneczek. Idę dalej. Słuchajcie, w oczekiwaniu aż Katarzyna do mnie dołączy, mam jeszcze jakiś ładny sygnalik i on będzie gdzieś tu. On będzie gdzieś tu i to jest pepeszka. Pepeszka. Dobra, jeszcze na takim porytym przez dziki był ładny sygnalik i też pepeszka, bo to jedna obok drugiej. O, słyszałam sygnał. Słyszałam jeszcze jeden sygnał. O, jest jeszcze jedna pepeszka. Mega. To już trzecia. Niemalże w jednym miejscu. Pająk mi z daszka zwisa, to też widzę. Od czapki, a ja nie lubię pająków. Dobra, już idzie. Pokazuj gwiazda. Bez gwiazdy nie ma jazdy. Pięknie.
Zelfyler czy coś takiego?
Schrilführer? Schrilführer?
Chyba Fyler. Firera to ja mam w domu.
No Führer. Tu jest napisane Führer.
Tam nie ma dwóch L? Przypadkiem? Aha.
Dobra, słuchajcie. Ja poszperam, ale to jest Kasia z jakiejś szkatułki ewidentnie. Oznaczyłaś miejsce. Słuchajcie, kończymy na dziś. Mi już wystarczy. Kasi gratuluję.
Dziękuję.
Naprawdę dzisiaj ładnie poleciałaś z koksem. Szybciutkie podsumowanie i będziemy się żegnać. Dzisiaj zacznę od siebie tak niestandardowo. Słuchajcie, to chyba jest jakiś znak na dzisiejszy wieczór. 4 taktyczne zmyłki,
Dupeczki.
dupki <clears throat> od baterii, zajechane 10 fenoli, jakieś łuseczki i same pierdółki. Natomiast u Katarzyny, słuchajcie, patrzcie. Klamry, klamereczki i inne pierdołeczki. Super mega kryształ. Ja wam pokażę. To było w tym depozycie, nie?
Tak.
W tym śmietniczku. No ładnie to wygląda. Ozdoba od czegoś ewidentnie. Dupeczki i tak. 4 fenole z jednego miejsca. No i fant dnia to ta tabliczka, szyld, Schrift Führer, protokolant inaczej.
Protokolant.
I słuchajcie, żeby nie było, że jest tak mało, no to Kasia jeszcze dzisiaj wywaliła w sumie łącznie 2 śmietniczki. Ale widzieliście te fanty. Mów ty, bo ja nie mam siły.
A co mam powiedzieć?
Że zapraszamy Was do następnego. Jak Wam się podobało, to zostawcie co?
Łapeczkę w górę.
I komentarz mile widziany. Do zobaczenia, bajo.
Pa, pa.